Pozytywni kucharze, witam Was bardzo serdecznie w troszeczkę innym odcinku Pozytywnej Kuchni od kuchni, w którym postaram się odpowiedzieć na pytania, które najczęściej zadajecie mi w mailach i w komentarzach.
Tiptoes on the bedroom floor, these quiet eyes are spinning in the dark.
Pozytywna Kuchnia to dwadzieścia metrów kwadratowych kuchni z salonem. Powstają tu smaczne dania, na które przepisy możecie potem znaleźć na pozytywna kuchnia kropka p l.
A secret wish that nothing knows, she keeps it locked up in her pale heart.
W czasie gotowania kuchnia zmienia się w małe studio nagrań z kamerą i oświetleniem. To tutaj wszystko jest gotowane, filmowane, fotografowane, a następnie na koniec ze smakiem zjadane.
For it is tired and it's true.
Pomysły na przygotowywanie potraw na pozytywną kuchnię czerpię często z książek kucharskich. Mam dwie encyklopedie, Kuchnię Polską, stare wydanie z lat sześćdziesiątych i Zupy Świata z lat osiemdziesiątych.
It's all she ever
Bardzo często przysyłacie mi swoje przepisy, które potem wykorzystuję. Często modyfikuję, zmieniam, dodaję różne składniki. Często też patrzę na inne blogi kulinarne. Taki ogólny miks kulinarny. Moimi kulinarnymi guru są moja mama i babcia. Otrzymuję od nich bardzo dużo pomocy i porad, zwłaszcza jeśli chodzi o kuchnię polską.
Wait for it. It's all she ever knew.
Oczywiście, jak każda szanująca się gospodyni, mam też własny zeszyt z przepisami kulinarnymi, które spisywałam z gazet, które spisywałam od znajomych i w ten sposób utworzyłam sobie swój własny zbiór, który teraz przenoszę do internetu. Gotowanie z reguły planuję na cały tydzień. Wybieram dania, które chcę przygotować i sprawdzam, co muszę dokupić, a co mam w swoich zapasach.
Background hum of city streets and whispers from neighbors
W kuchni zawsze trzymam bardzo duży zapas produktów, które łatwo się nie psują, takich jak oliwa z oliwek, mąka, wino, słoiczki czy makarony.
distant glow of beacon lights breaking through cracks between the
A jeśli chodzi o świeże produkty, kupuję je w sklepie osiedlowym albo na targowisku.
Wait
W kuchni mam zawsze dużo przypraw, które zwożę z różnych stron świata i za każdym razem, kiedy widzę w sklepie albo na targu taką, której jeszcze nie mam, w ciemno kupuję, nawet jak nie wiem, do czego mi się przyda, a wiem, że przyda mi się w przyszłości. Uwielbiam zapach przypraw, jaki towarzyszy gotowaniu. Przyprawy to dla mnie najlepszy prezent, jaki mogę dostać. W pozytywnej kuchni na parapecie zawsze rosną świeże zioła, obowiązkowo bazylia i mięta, czasami oregano albo tymianek lub jeszcze coś innego. I chociaż na przykład do zup wolę dodawać zioła suszone, żeby nie robiły się gorzkie, do sałatek obowiązkowo używam ziół świeżych. Gotowanie przed kamerą trwa trochę dłużej niż zwykle, kiedy nie filmuję swoich potraw. Zawsze trzeba mieć wszystko pod ręką, a to sprawia, że w kuchni jest bardzo mało miejsca.
Kiedy wszystko jest już ugotowane, można zająć się aranżacją stołu. Przydają się tu wszelkie ozdobniki, porcelana, obrusy, sztućce, serwetki, a także umiejętność eleganckiego ułożenia dania na talerzu. Istnieją takie techniki stylizacji potraw, które upiększają danie na zdjęciu, ale uniemożliwiają jego późniejsze zjedzenie. Ja takich nie stosuję. Kiedy przygotowuję potrawy na pozytywną kuchnię, zawsze staram się, żeby potem były bardzo ładnie i elegancko podane. I to nie tylko kwestia ułożenia samej potrawy na ładnym talerzu, ale też wszystkich dodatkowych ozdobników, dlatego kolekcjonuję dużo serwetek i obrusów i właściwie za każdym razem, kiedy jestem na zakupach, zamiast sprawdzać wyprzedaże w sklepach z ubraniami, sprawdzam wyprzedaże w sklepach z wyposażeniem domu.
The abstract shapes and colors
W sklepach z tekstyliami jestem chyba jedną z ulubionych klientek. Obok gotowania i fotografowania moją ogromną pasją jest zbieranie staroci. Moja mama zawsze śmieje się, że z mojego mieszkania najchętniej zrobiłabym muzeum. Zbieram stare solniczki, pieprzniczki, sztućce, młynki do kawy i oczywiście, co najważniejsze, starą porcelanę, przede wszystkim talerze, na których potrawy prezentują się wyjątkowo pięknie. Mam naprawdę pokaźną kolekcję, a to, co Wam pokazuję, to jedynie fragmenty.
in blue.
W pozytywnej kuchni mam też zawsze pokaźną kolekcję oliw z oliwek, tych zwykłych i tych smakowych. Bardzo lubię na nich lekko smażyć, ale tylko w tych niskich temperaturach. W wyższych temperaturach wykorzystuję olej rzepakowy albo słonecznikowy. Bardzo lubię też smażyć na klarowanym maśle albo na zwykłym, standardowym osiemdziesiąt dwa procent tłuszczu. Kiedy sfilmowany jest już proces gotowania i zrobione zdjęcia potrawy, pozostaje tylko wykonanie makijażu i nakręcenie zapowiedzi filmu. Moje filmy kulinarne można zobaczyć na pozytywna kuchnia kropka p l. Życzę miłego oglądania.